Witam serdecznie na kanale N C T V. Dzisiaj jest taki motyw troszeczkę bardziej motocyklowy, zresztą widzicie, że jestem ubrany na motocyklowo. Mianowicie idę odebrać motocykl, motocykl, który wypożyczam na dwadzieścia cztery godziny, a jaki to będzie motocykl, niedługo się o tym przekonacie. Już dzisiaj go trochę stestujemy, a jutro ruszamy w, można powiedzieć, <laughs> cięższy teren na piachy. Także teraz do zobaczenia na odbiorze. No i co, ruszamy na podbój świata. Tutaj Szymon, tutaj sprzęty nasze. Zaraz reszta ekipy będzie.
Dobry, cześć wszystkim.
<laughs> Dobra, potem opiszesz, co tu masz za sprzęt.
Tak, opiszemy.
Tylko na myjnie najpierw, bo brudne trochę.
Tak. Brudny jest cały kółeczek, trzeba łańcuch nasmarować i można jeździć.
No wiesz. Nie, stalowa rama jest, no.
Tak?
Co tam się popsuło, powiedz?
A wiesz, gumka od lampy. Na takim trzpieniu nie chce się trzymać, muszę chatyry gumką złapać.
No to tak, oliwa kapie?
Tak.
Przetarłem.
Tłumik naprawiony. To jest maszyna, co?
Mogę A B S-a se na tył wyłączyć.
Tak? No to wyłączaj.
Lepiej bez.
Bez, nie?
Naprzód jest.
No.
With plans and secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that door. Those creepers skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep, we repeat this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Co?
Chyba jakiś tor tu jest.
Nie wiem, czy to był, czy nie.
Gdzie on jedzie?
Na ten tor mały. A to za wąski jest, Paweł.
A tu jest tak, że <laughs> lecisz tam, jak jechaliśmy przez te, to ja nie wiedziałem, czy gazu, czy hamować.
No.
<laughs> Bo to zarzuca. O?
Ty, ty za wami jakiś cross jedzie?
Hmm?
Jakiś cross jedzie za wami? Bo słychać.
Nie.
Kurde, ja was w ogóle nie widzę. Zgaś.
Nie mam paliwa już, kurwa. Zgaście mi moto. Mówię, na stację, kurwa, muszę jechać, a wy kurwa w las pojechaliście.
No ja co ja mam ci zrobić?
Zamknij mordę. Potrzebuję zatankować. Mówiłem, kurwa, odkąd przyjechałem.
To il?
Gaśnie mi moto po drodze na asfalcie. Muszę...
No to co ja mam ci nastać tam?
No dawajcie teraz na tą, to dawaj tą stację drogą.
No to gdzie jest najbliższa?
No muszę, bo nie to...
No to jedź obok Pawła i tyle.
A ja nie znam drogi, mogę jechać drugi, kurwa.
No to jedź za Pawłem.
Nie wiem, ale w ogóle jak korzycie, to ja nie wiem, gdzie wy jedziecie. <laughs>
No najlepiej musisz się trzymać za kimś, nie?
A ja położyłem motor, gdzieś? Był taki wielki kamień i tak na niego <laughs> najechałem i położyłem, ale nic.
Tak? Fajnie.
O kurwa. Dziurawa była jebana. Pieprzona.
cztery litry prawie. Orygo kupiłeś.
Cztery litry ci wziąłem, no.
Proszę bardzo, dwa Raptorki siedemset. No i Honda C R F trzysta, trzydzieści kuca. Jakoś się odpycha.
Dawaj, wal w góra.
Opony bardziej szutrowe niż piachowe, ale półkostka powiedzmy jest. Ale fajny sprzęcik. I do miasta, i na szuter. C B R trzysta silnik. Fajny, bo wymiana oleju co dziesięć tysięcy jest. Jaki to jest?
W R dwieście pięćdziesiąt F.
W R dwieście pięćdziesiąt F. To już sprzęt kaskaderski, można powiedzieć. Jeżdżony tylko rekreacyjnie. Na sprzedaż będzie pewnie.
A, a oto gasgas.
A oto gasgas.
Najlepsze na koniec.
Hiszpańska produkcja.
Niby sto dwadzieścia pięć, ale dwieście pięćdziesiąt tak naprawdę.
Włoski temperament.
Tylko
Dwusuw.
A tak na,
prawdziwy Juan może na nim jeździć.
na cylindrze jest napisane czterdzieści dziewięć. Ulew to tak jest. Rejestracja za duża do pojemności.
Jest.
Najlepszy. Przejechać.
Opowiedz o Raptorze swoim.
Raptor siedemset, rocznik dwa tysiące siódmy, przedlift, zrobiony na poli. Plastiki poliftowe, wydech tytanowy Duncana. No i jeszcze Vortexa mam moduł do przepustnicy bodajże. Lampy z AliExpressa dodane i opony Maxxisa raz do dwójki, poszerzenia po dziewięć centymetrów z tyłu, z przodu odwrócone koła.
Takie lampy AliExpressy.
Kierownica z B M W S tysiąc R i licznik też z Ali. <laughs> No jeszcze mam pompę Behringera radialną i przewody w oplocie stalowym. Wysoki?
No.
To dobrze poszedł?
No.
Zamienimy, czekaj. Chcesz na tym? No to tylko żebyś tak skręcał, tu masz gaz, tu sprzęgło biegi.
No dobra.
Jak ja tym się zabiję? No tylko nie odkręcaj mu dużo. Sobie wyczuj i tak tyłkiem skręcaj. Jak się jedzie? No to jedź. Jak? Trochę ciężko po piachu, ale mówię, może tak szybciej będziemy. To jedziemy?
No.
Raptorek to raptorek, tak?
No. Jak ciaku na Raptorze kilometry?
Zajebiście.
<laughs>
Tamtym jak?
Tro- nie, za miękki, ale jak trzeba na nogach pracować i da radę tego. Kierownicę mocno trzymałem.
Dobra, za chwilę będę oddawał Hondę i chcę się z wami podzielić moimi spostrzeżeniami co do niej. Jeden dzień nią pojeździłem, także myślę, że mogę się co nieco wypowiedzieć o niej. Pierwsze, co należy oczywiście zaznaczyć w tym modelu, to jest zawieszenie. Tył jest no bardzo, bardzo mięciutki. Nawet możemy go sobie wziąć i po prostu ugina się pod naciskiem jednej ręki. Przód tak samo, myślę, że no jest no bardzo, bardzo miękki. Zależy kto na co potrzebuje motocykl. Ogólnie mi się wydaje, że ten motocykl nie będzie zbyt dobry w terenie, ale też nie będzie zbyt dobry na asfalcie. Zobaczcie, te opony to nie jest prawdziwa kostka, tylko to jest takie, taka półkostka, więc na asfalcie tutaj czuć, że no nie jest zbyt stabilnie. Gdy go odebrałem, próbowałem się przechylić do zakrętu, no to powiem wam, że ciężko. No i powiedzmy sobie szczerze, na teren, na piach też ta kostka nie jest zbyt mocna. Tak zacząłem mocno o minusach, to może parę plusów. Ogólnie to motocyklem się jeździ bardzo przyjemnie, ten silnik jest przyjemny w pracy. Hamulce, no myślę, że wystarczające jak na ten motocykl. Jeżeli chodzi o skrzynię biegów, tutaj biegi wchodzą naprawdę bardzo, bardzo miękko, lekko. Sprzęgło, mimo że linka, no to również to po prostu jednym palcem nie ma żadnego problemu, żeby to naciskać. Pozycja za kierownicą, no to jest, no bym porównał, że to się siedzi jak na skuterze, no po prostu plecy wyprostowane. No więc dla kogo to jest motocykl? Nie wiem, ja bym kupił, jakbym miał działkę gdzieś na wsi i po prostu chciał sobie przez pola pojechać szybciej do sklepu <laughs> albo coś w tym stylu. Albo jeżeli ktoś nie ma jakichś większych wymagań, jeżeli chodzi o jazdę w terenie, no bo tym też po piachach da radę jeździć, ale nie, wiadomo, nie tak samo jak z oponami, z kostką czy mocniejszym silnikiem. Także asfalt średnio, piach średnio, szuterek powiedzmy ok.
I dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmików motocyklowych. Trzymajcie się i na razie.